Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. No i co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy się makijażować, zdziwienie roku jak zwykle. Ale myślę, że, no mam nadzieję, ja zawsze mam nadzieję, <clears throat> że wyjdzie coś fajnego, ale nigdy nie wiem do końca. Chciałabym dzisiaj zrobić makijaż żółto-fioletowy, oczywiście z jakimiś błyskami, no bo bez błysków ani róż. <clears throat> Także mam już coś tutaj przygotowane, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Zmienna Aura, bo jest rano, jak wiecie, okna od wschodu i te sprawy. Także no taki mamy klimat, że tak powiem. I raz będzie świecić, raz nie będzie świecić, zobaczymy. Kiedyś był taki film, czasem słońce, czasem deszcz. No, także to by było na tyle tytułem wstępu. Zaraz oczywiście się przybliżę. Jak widzicie, brwi już mam zrobione i mam położoną bazę w postaci korektora. To jest korektor z Maybelline Eraser w odcieniu 01 Light. Także zaraz się zbliżę. Może beżowy cień, może nie beżowy cień. O, teraz, teraz się zmienia światło. Teraz, teraz, proszę pana, teraz. Także to by było na tyle tytułem wstępu. Jak wspomniałam 10 tysięcy razy. Jeżeli Was interesuje spędzenie chwili ze mną, no i taki jesienny makijaż, bo mi się to kojarzy z jesienią, taka żółć i fiolet. Także zapraszam Was do oglądania dalej. Tak. Okej, już jestem bliżej Was, co oznacza, że możemy się malować. Przygotowałam sobie paletę, o której już mówiłam na swoim kanale, ale oczywiście ona jest tak warta uwagi, że warto o niej wspomnieć więcej niż raz. Jest to paleta, aż się zapowietrzyłam. Jest to paleta CAGELING, tak, wnętrze jej wygląda następująco. I miałam w planach, słuchajcie, użyć tego żółtego i tego tutaj fioletu. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Oczywiście ten żółty nałożę sobie na załamanko. I zobaczymy, polecimy. Tak jak wspominałam, słuchajcie, dzisiaj sobie nie nakładamy na beżowy cień, tylko na bazę z korektora, którą położyłam przed chwilą. Także mam nadzieję, że dobrze będzie. No i jak zwykle, słuchajcie, jedną powiekę zrobię z Wami, drugą poza kamerą, żebyście się nie nudzili tutaj zanadto. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten kolor jest przepiękny, ja tak bym mogła dokładać, dokładać, dokładać. Jak wiecie, z żółcią bywają czasem problemy, nie jest tak napigmentowana, jakbyśmy tego chcieli, ale tutaj ona jest napigmentowana. <laughs> Jedyne, co mi przeszkadza, to to, że tak trochę tutaj się <laughs> przybliżam, oddalam. Staram się, żebyście widzieli, ale Warunki <laughs> są jakie są, także mam nadzieję, że wszystko widać. Ten kolor jest przepiękny. Urzekający, rzekłabym. I na dolną powiekę również sobie zaaplikuję. Oczywiście zmieniam pędzel. Również ten kolor. No i właśnie, no i czy Wam się to nie kojarzy ten kolor z jesienią? To nie jest taka soczysta żółć, ale taka właśnie gnijąca. I w kąciku wewnętrznym również. Chciałabym, żeby tej żółci było tutaj sporo i na niej będziemy bazować ten makijaż, ale oczywiście zobaczymy, co z tego wyjdzie. Troszeczkę sobie też tutaj czystym pędzelkiem blenduję. Właściwie można by tutaj dodać matowego <laughs> beżu do tego, żeby ten kolor rozproszyć na górze. I ja sobie dodam matowego beżu, bo tutaj w tej palecie takiego nie posiadam. Z mojej palety Nabla Poison Garden. I tak troszeczkę mówiłam, nie dajemy dzisiaj matowego beżu, a okazuje się, że jednak dajemy. Sporo tego dałam, co? Ale nie ma tego złego. Co by odstraszyło pana żółtego. Dobra. Kurczę, tak mi się podoba ten żółty kolor, słuchajcie, że ja bym go tutaj mogła tak uuu. No i wracają mi oczywiście stare nawyki i wraca też słońce. Uch! Dobra, jeżeli chodzi o <clears throat> ten fiolet, to postanowiłam, słuchajcie, sobie w międzyczasie, że na górnej powiece powędruje ten fiolet z tej palety, a na dolnej <clears throat> słuchajcie, zaaplikujemy sobie z palety Affect in the Spotlight. Już tracę głos. Przepiękna, fioletowa, żałobna barwa. <clears throat> No, dzisiaj, słuchajcie, będę Wam tutaj chrząkać i chrząkać. Bardzo mi się ten kolor podoba. Jak widzicie, czepia się tej powieki bez problemu. Już nawet stwierdziłam, że nie będę używać do tego celu pędzelka, chociaż tutaj by się przydało, żeby rozblendować te krawędzie, ale ten kolor ląduje mi na całej powiece. No. Okej, słuchajcie, błysk musi być, także zacznijmy od tego. No i oczywiście nałożę sobie te błyski w postaci turbopigmentów, no bo oczywiście o czym innym mogłabym tutaj mówić. Nałożę sobie na NYX Glitter Primer i słuchajcie, pomyślałam, że walniemy sobie tutaj arcymistrza, którego pewnie wszyscy już doskonale znacie. <clears throat> Ale to jest taki fiolet, jeszcze z niebieskim pobłyskiem, który wydaje mi się coś ciekawego tutaj do tego makijażu doda.
Okej. Błysku nigdy dość. Miało być spotlight, oczywiście wyszło na całą powiekę. Ale nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja po prostu jak zacznę się z tym błyskiem zaznajamiać, to po prostu nie mogę przestać. Okej. No i w wewnętrznym kąciku już tutaj też troszeczkę przeciągnę. Okej, tak to wygląda. I pomyślałam, że na dolną powiekę, słuchajcie, walniemy sobie ultrafiolet, czyli Turbo plus ultrafiolet, który, jak już Wam wspominałam, kojarzy mi się ze śniegiem. Zupełnie nowy poziom błysku. Okej. No i tak to wygląda. Tak to wygląda, jak widzicie. Oczywiście skończę jeszcze drugie oko, ale na ten moment chyba się nie <laughs> przybliżę do Was, bo nie jestem w ostrości. Na ten moment wygląda to tak. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Okej, i tak wygląda skończony makijaż, wersja jesienna 2019. Jak widzicie, dodałam dosyć kontrowersyjną pomadkę, oczywiście to jest tylko sugestia i ja tej pomadki tak naprawdę nie lubię pod względem takim, o czym już wielokrotnie wspominałam, że ona po prostu śmierdzi tak, że nie życzę najgorszemu wrogowi. A jest to pomadka NYX Liquid Suede, ja mam w odcieniu <laughs> LSCL 15, wygląda ona tak. Jeżeli macie w swoim asortymencie jakąś taką pomadkę o podobnej kolorystyce, no to proszę Was o polecenie, no bo przydałoby mi się coś takiego, bo ja taki kolor bardzo lubię. No i co, tak mi się kojarzą jesienne kolory, oczywiście poza tymi standardowymi, więc zapewne jeszcze jakiś makijaż w jesiennej tonacji powstanie. No i co mogę powiedzieć, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście ze mną dzisiaj czas. Dajcie koniecznie znać, czy taka kolorystyka Wam odpowiada, czy coś takiego powstaje na Waszych powiekach. A ja już się z Wami żegnam. W międzyczasie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i oczywiście na Instagram, bo tam też jestem, też jest kolorowo i też coś się dzieje. A na dzisiaj już dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!